Cześć, witam was już w kolejnym odcinku. Troszeczkę się ogoliłem. <laughs> Dzisiaj będziemy się bawić w modernizację tego mojego pługa dwójeczki. Tam troszkę go usprawnimy. Mam taką nadzieję. I co? No kurde, pojedziemy próbować orać, jak to się będzie miało i może jeszcze pobawimy się rębakiem, bo tam mało z nim pracowałem. To było takie tylko testy, na razie jest przykryty, zabezpieczony, także, ale pierwszy się oczywiście weźmiemy za pług, także wyciągamy 60 na pole. O. Ściągamy zabezpieczenia. <laughs> Żywi, wyjedziemy sobie na pole. O, dobra. 60 dostanie blasku słońca. Dobra, tak. I ja sobie wyjadę na pole, podepnę pług i widzimy się już za chwilkę. Także proszę ja was, mianowicie będą nowe lemierze, bo stary, no niestety, kurde, obydwa się zgięły ku dołowi. No ja już z tym, kurde, nic za wiele nie zrobię, bo po prostu są miękkie. I ciągnik ma niepotrzebnie ciężko, bo to strasznie bije ku dołowi. Także zaraz sobie je założymy. A modernizacją w tym pługu, czego po prostu nie ma, będą ścinacze, tylko jeszcze nie wiem, jak je zamontuję. Kurde, może bym to wam jakoś pokazał, tylko to jest ciężka do jednej ręki. Jak jeszcze, nie wiem jeszcze jak je, że tak powiem, zamontuję. Ale to teraz będziemy kombinować. Coś się wymyśli. Także bierzemy się do roboty. No i słuchajcie, jakieś postępy są. <laughs> O. Ale mierze założone. Dość to fajnie spasowało. No ja wiem, one kurde tak tutaj ta skiba jest, no. Jest to taka różnica, ale teraz przynajmniej będzie pług normalnie szedł, że tak powiem, w ziemię. No bo popatrzcie na stary. Skrzywiony. No, totalnie ku dołowi. Ja tu próbowałem już nawet prostować, ale stwierdziłem, że to po prostu nie ma sensu i tyle. I są takie lemierze fajnie założone, także coś z tego myślę będzie. Tylko kurde, mam teraz dylemat nad, proszę ja was, tymi ścinaczami, bo nie wiem jak je założyć. To by może pasowało i coś takiego, chociaż nie. Tutaj jest śruba od czekajcie, jak to się nazywa? Odkładni, powiedzmy odkładni, tak? I spróbujemy to jakoś na tym zamocować tak wstępnie, także pobawimy się i próbujemy, co to będzie.
No i dobra, mam to już fajnie zrobione, chwilę mi zeszło. I tak to proszę ja was się prezentuje tutaj. Lemierz, ścinacz. No zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Troszkę z montażem miałem zabawę, no bo wiercenie w ogóle dość twardy materiał, ale tak, teraz będzie ten lemierz, ścinacz, tutaj ta blacha, myślę, że to będzie to dość fajnie robić. Tak zobaczymy to jutro, będziemy testować. No. Tak to się ma. Od tyłu troszkę wyżej dałem odkładni. Myślę, że to teraz ten pług, mimo tego, że nie jest taki duży, ale będzie fajnie tą ziemię ciąć. Ten ścinacz i zobaczymy na jutro. No także na razie tyle. Widzimy się w dalszej części już jutro. Dla was to chwilka, a dla mnie już jest dzień, także na razie. A w międzyczasie zrobimy sobie troszkę podpałki do pieca rębakiem. O, coś takiego. Ten rybaczek robi, no bo nie wiem, tak po prostu tak łupie suche. Może to trzeba coś tam jeszcze w środku naostrzyć te piły, nie wiem. Tak to robi. Ale tam, żeby bardzo ciągnika nie męczyć i wałka, zrobimy troszkę podpałki do, że tak powiem, do pieca. Takie szybkie rozpalenie. O, pług sobie już stoi w stodole. Nie, no to ja powiem wam teraz to kurde, gołębie. Teraz to nabrał wyglądu. <laughs> Będziemy testować, także dobra, urobimy sobie trochę podpałki. Styk będzie elegancka. Także bierzemy się dalej do pracy.
No i dobra, mamy taką michę urobioną pod pałki. Na razie będzie. Ale kurde, powiem wam, nie wiem, czy to tylko ja tak myślę, że troszkę się boję o ciągnik przy takiej maszynie, bo to jednak szarpie ciągnikiem, żeby czegoś nie uszkodzić, czy też wałka też nie zepsuć. Ciekawy jestem, jakie jest wasze zdanie o tym, bo jednak mi się wydaje, że ciągnik troszeczkę dostaje, jak to mówię, przy takiej robocie w palnik. Także ciekawy jestem waszego zdania na temat takiej maszyny do ciągnika, do 60. Także jakbyście się mogli wypowiedzieć, jak to waszym zdaniem wygląda. A ja już co? Rębaczek odstawiam na swoje miejsce. Pługi podpinam. Będziemy je testować w polu, jak to po tych moich przeróbkach wygląda i widzimy się już na polu, także do potem. No i słuchajcie, jestem już na polu, już pierwsza próba orki za mną. Była trochę walka z ustawieniami, bo kurde, jednak się pozmieniało dosyć inaczej, inne lemierze i pozmieniało się, ale jakoś go teraz mniej więcej ustawiłem. I coś takiego robi. Tam orze naokoło tam, no to jest pod groch, 20 cm, 20 tam 3. Coś takiego. No skibi się, bo jest troszkę, no mokro jest, to trzeba przyznać. Ale orze dość w miarę. Już zaczęło się to wszystko wycierać, to też moja wina, mogłem sobie jednak tą farbę troszkę wyszlifować w domu. A już zaczęło się wszystko wycierać i będzie chyba się tym pługiem, powiem wam, fajnie teraz pracowało. Ale co wam jeszcze powiem, kurde, pszenica już jest na wierzchu, nie wiem, czy będzie na kamerze widać, ale chyba tak. O, tak bliziutko już ładnie, ładnie wschodzi. Tak pod słońce, a nie widać. Fajnie, fajnie rośnie. No warunki dobre, bo no wiadomo, dobrze zaprawiona, tak. Wilgoć, słońce dobrze uprawione, bo była talerzowa. No i pszenica, kurde, rośnie, także co? Chyba wezmę was do ciągnika i spróbujemy dalej jechać. Ale na to wygląda, że te moje modernizacje, to znaczy lemierz to nie modernizacja, ale w tym pługu ścinaczy nie było, bo nie miał było gdzie zamontować, musiałem dziury robić pod śruby. Także coś z tego będzie. Także co, lecimy dalej, idziemy do ciągnika i jedziemy.
No i dobra, kamerkę mam już na głowie. Jeżdżę sobie na razie spokojnie drugim biegiem. Tu jest też ziemia tęgawa, sobie to testuję, także co? Pługi, kurde, w dół i drugi bieg i spokojnie sobie na razie tak lecimy. No. No nie ma tragedii, wam powiem teraz. Dość to przyjemnie się robi. Wiem, trochę dyfekt słychać, no ale na razie tak musi być. O. Ciągnik nie ma takiej oporu tam na mierze, bo jednak to do ziemi zgięte, to są fajne, nowe. I to się przyjemnie robi. Nie ma tragedii. Teraz to mi się podoba ta orka. O, wyskoczymy jeszcze na chwilę. O. Teraz to tak, bo głębokość jest odpowiednia i fajnie sypie. Także chyba coś z tego będzie. Wiem, może niekoniecznie za prosto, <laughs> ale fajnie równość to robi. Rozwala tą ziemię, dosypuje. No, dobra.
No i dobra, mamy zorane. Tak ta moja orka teraz wygląda tym pługiem. Chyba nie najgorzej. Tam z tyłu też się fajnie zrobiło, tutaj na przodzie zrobiło się troszkę gorzej, ale kurde, trawą zrosło i no niestety. Mógłbym to jeszcze spryskać, ale to już by znowu trzeba odczekać, a nie wiem, jaka będzie pogoda. Także tak tutaj się to zrobiło. Wydaje mi się, że nie najgorzej. Dość przyjemnie. No tutaj troszkę to zmęczyłem, no ale przez zimę się uleży i będzie okej, później pójdzie kultywator i się wyrówna. Dobra, także no fajnie zrobione. Tutaj te trzy moje rzeczy, które w tym pługu zrobiłem, czyli to, żeby dosypywało, ścinacz, nowe lemierzysz się fajnie nawet farba. Na początku rzeczywiście trzymało trochę, no ale teraz jest dość fajnie. Tu też ładnie się wytarło. Dość te pługi teraz fajnie robią. Także na ten rok można powiedzieć, że w polu jest już zrobione no wszystko. Także to w tym odcinku to by było na tyle. Siema.